Cześć, z tej strony Mal. Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem nie będzie to ani seria Mamy się rozumieją, ani vlog, to będzie po prostu taki miks. Jesteśmy właśnie w mojej szkole, na moich studiach, w jednej z sal, gdzie mam m.in. prozę i wiersz. Moim dzisiejszym gościem, znaczy moim gościem w dzisiejszym odcinku będzie moja kumpela z roku! Agata, no, jest moją kumpelą z roku, tak jak powiedziałam. Jest tancerką, aktorką, myślę, że czasami też nawet zaśpiewa. Występuje w Operze Narodowej, można ją teraz zobaczyć w produkcji Laboheme. Oprócz tego gra w reklamach, m.in. Vinted, PKO BP, Vichy i jeszcze więcej. Myślę, że ma już całkiem spory dorobek. A na dodatek jest świetną mamą czteroletniej Janinki. I myślę, że między innymi nas to troszeczkę połączyło, ale sami się dowiecie za chwilę. Okej, no to wiem, możemy teraz opowiedzieć o tym, jak się poznałyśmy właśnie na egzaminach.
<laughs> Ja pamiętam wszystko.
No dobra, to możemy tak razem opowiadać, czyli trochę ja, trochę ty.
<laughs> Dobra.
To jest nasza codzienna droga. Tutaj miałyśmy egzamin do szkoły. Ale poznałyśmy się, jak mi się wydaje, że gdzieś tutaj. Że ja tu chodziłam, jedną drugą, ale trochę się wyalienowałyśmy.
Już od samego początku.
Od samego początku.
I tak było też na początku roku, ale później się okazało, że
Tak, właśnie, to też jest ciekawy motyw, tak w gruncie rzeczy. Czy tu nie jest za ciemno?
miałam termin na egzamin, ale przyszłam dosyć spontanicznie i nie spodziewałam się, że będzie tutaj tyle osób, więc jeszcze bardzo długo czekałyśmy, bo tam było jakieś opóźnienie, prawda, było sporo osób, więc pamiętam, jak się rozsiadłam na krześle.
Tak, to prawda. Ja też pamiętam i tą nóżkę taką.
Tak? Taką nóżkę?
Tak, była taka nóżka taka.
No tak, rozsiadłam się na krześle i widziałam ciebie, jak po prostu
Popierdolę.
Malwinka mnie...
Nie, bez przesady, tak nie było. Tak nie robiłam. Tak nie robiłam.
A ja to porobiłam. I później jeszcze się złapałyśmy na krótką rozmowę i od razu się dowiedziałyśmy, że od ciebie to od razu usłyszałam, że jestem mamą, mam syna.
Tak. Jestem matką! Mam syna.
I też dodałam od siebie, że ja też jestem mamą.
I no właśnie ja nie zostałam zapytana jakby o stricte, o ile masz dziecko.
Mhm.
<laughs> Ale to jest tak, to była, znaczy...
<laughs> Bo wyglądasz mi na mamę. <laughs>
Oglądasz na mamę.
Tak, właśnie to, co często ja przynajmniej słyszę, że ale ty nie wyglądasz na mamę, albo znaczy, że po prostu ludzie są zaskoczeni tym, że ale to jest niemożliwe, że ty jesteś mamą. I to zawsze kończy się tym, no ale jak w takim razie mama powinna wyglądać, że wiesz.
Wiem, ale to ja mam bardziej to, że na przykład jeśli pojawię się gdzieś na imprezie, szok, bo matki też imprezują. Ale właśnie też to, o Jezu, nie wyglądasz na mamę, albo właśnie jesteś taka młoda jeszcze. Jezu, jak ogarniacie, jak dajecie radę. <laughs> Jak sobie radzimy? My się sobie nie radzimy.
<laughs> Jak sobie radzimy, okres przedświąteczny, zajęcia,
Zajęcia, mecz świąteczny, bałagan w domu, góra prania, zakupy, gotowanie, lepienie uszek, pierogów.
Żeby <laughs> zajęcia, praca, <laughs> zakupy.
Ale w ogóle też chcę powiedzieć, właśnie myślę, że to jest też kluczowe, przynajmniej w moim przypadku. Ja mam trochę tak, że już właśnie przy okazji chyba odcinka Mamy się rozumieją, mówiłam o tym, że jak wchodzę do szkoły, to mam taki, to jestem Malwiną, jakby tam część tej mamy trochę się oddziela, że ja czuję, że właśnie mam ten właśnie rozwój swój tutaj, że mogę tutaj pracować nad swoją jakby kreatywnością i gdzieś tam otwierać kolejne jakieś moje szuflady, które na pewno byłyby zamknięte, gdybym była cały czas po prostu w skórze mamy.
No tak, tak samo. Mhm.
Jestem ciekawa tego, jak właśnie ludzie widzą nas jako mamy.
No tak, jedna osoba nie tak dawno rozmawiałyśmy sobie, zresztą na castingu, dużo starsza, ale to też wypływa właśnie z tego, gdzie ta osoba, która zadaje to pytanie, jak siebie postrzega, bo ona siebie już postrzegała jako starszą kobietę, mimo tego, że miała tam 30 parę lat i że dla niej już jest za późno na kolejne dziecko i albo dla kogoś, a dla ciebie jest za wcześnie, a dla ciebie jest za późno, są zawsze jakaś już, tak, zawsze jakoś już to pozycjonują.
Jest w życiu, nie? Tak. A to jest tak indywidualna sprawa, nie? Albo jeszcze kolejny hit, właśnie dołączając jakby do tych pytań, to jest to, czy... A jeśli mogę zapytać, czy William był wpadką? <laughs> Ja mówię, nie, nie był, był zaplanowany.
<laughs>
Aha.
A, no to mówię, ojej, a jesteś taka młodziutka.
No. Tak, właśnie tak.
<laughs> I wiesz.
Tak, właśnie to jest to.
No.
I z jednej strony to czasami może być takie, ha, no widzisz, a czasami jednak jest takie, kurczę, no i co? Jakby po prostu granica wieku się zmienia, że ja uważam, że to jest normalne, że mam teraz dziecko.
Wiesz, dla wielu osób nigdy nie jest dobry czas, więc
Bo, znaczy inaczej, jakby prawda jest taka, że nigdy nie ma tego dobrego czasu.
tak, zawsze można sobie jakoś...
Że tak, że choćbyś się przygotowywała, czy przygotowywał no, w parach na dziecko, no to jakby nigdy się nie przygotujesz idealnie.
Wiesz, to jest bardzo indywidualne. Też po prostu chyba mamy tak w naszym tutaj społeczeństwie, że oceniamy, że oceniamy już w pierwszym poznaniu drugiej osoby, że zawsze mamy jakąś już ocenę na pierwszy rzut.
Tak.
I że to później się zmienia, później sobie też jesteś w stanie coś przemyśleć i też dużo osób sobie myśli, kurde, jak da się wszystko to tak połączyć, to ekstra.
No dobra, było coś, czego się obawiałaś, jak miałaś tutaj przyjść do szkoły?
I tak
Obawiałam się, że będzie tak intensywny program zajęć, że nie będę w stanie wszystkiego dograć.
że nie podołasz. Wiem i <laughs> tak.
No akurat mamy o tyle po prostu farta, że nasza grupa ma zajęcia w miarę do 18, a grupa B niektóre zajęcia ma po nas, więc kończą przed godziną 10 wieczorem.
Tak, całe szczęście.
Co też jest tak, jest, tak?
Trochę sobie tego nie wyobrażam w moim przypadku. Jakby ja... Ciężko mi było chyba zrezygnować z usypiania Willa. Znaczy, okej, są takie sytuacje, kiedy no, faktycznie muszę zrezygnować z tego, ale jest to jakiś taki nasz czas, że jakoś
Mhm. Okej.
cieszę się z tego, że mamy zajęcia właśnie w takich porach, bo wieczorem już mam ten czas dla rodziny, dla właśnie swojego tak naprawdę życia prywatnego. To taniec czy aktorstwo? Czy to można połączyć, czy to się wyklucza? Tell me.
To jest to pytanie?
Tak, to jest to pytanie.
Teraz powinnam odpowiedzieć.
Tak.
Czy to się wyklucza? Nie, czy to się...
Czy to się łączy, czy się wyklucza?
Żadnego doświadczenia nie powinno się w ogóle wykluczać.
Teraz coraz częściej szuka się jednak tancerzy ze zdolnościami aktorskimi.
No właśnie zależy od projektu, bo teraz Mariusz Treliński szykuje nową premierę Borysa Godunowa na wiosnę i na audycjach, co mnie bardzo zaskoczyło, jasne, do innych ról szuka się trochę innych osób.
Takie odnoszę wrażenie ostatnio.
Akurat teraz było u mężczyzn szukali gdzieś tam osób ruchowych i to właśnie wśród tancerzy bardziej, ale jeżeli chodzi o dziewczyny, to było dużo aktorek, które są w trakcie studiowania albo po studiach, przynajmniej z tych, co tam gdzieś tam na sam koniec zostały i zdążyłam zauważyć, to było sporo dziewczyn w trakcie studiów aktorskich, <laughs> więc to zależy bardzo od projektu, nie?
Mhm.
I czego akurat reżyser oczekuje, potrzebuje. Nie?
Dziękujemy za dzisiejszy odcinek i standardowo zapraszam Was do subskrypcji.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz.
Do komentowania, lajkowania i zapraszam na Malwiny Instagram. <laughs> Pozdrawiamy, dziękujemy.
Tada!